Jeżeli chcecie kupić coinsy, to zapraszam Was do fifashop kropka p l. Przy kodzie rabatowym Adrian macie pięć procent zniżki. Link w opisie, polecam. Siemanko, z tej strony Adrian, to jest tylko taki mega szybki wstęp do odcinka z pack openingu. Słuchajcie, otóż są to trzy odcinki połączone w jeden. Yy, dlaczego? Po prostu jakoś nie miałem motywacji i czasu do tego, żeby wam wrzucać te wszystkie trzy odcinki po kolei. Dlatego myślę, że po prostu jeżeli wrzucę wam, że tak powiem, trzy w jednym, yy, będzie lepiej. Też te odcinki, gdybym wrzucał je pojedynczo, byłyby strasznie krótkie, a nie chcę wrzucać wam takiego byle jakiego materiału. Tak więc po prostu skleiłem wam to yy, w całość. Są to paczki po pięćdziesiąt ka, są to paczki po trzydzieści pięć ka i są to paczki po sto ka. Także myślę, mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Jeżeli film wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, bo to bardzo motywuje. A teraz już lecimy i zapraszam was do oglądania. Otworzymy paczki po pięćdziesiąt tysięcy i trochę tych po piętnaście, żeby odcinek nie był za krótki. Dobra, pierwsza paczka. Jest T O T S! Perin! Tak jest, dziękuję bardzo. Jest T O T S, pierwsza paczka, pierwszy T O T S, także naprawdę, y, prawidłowo. No i on leci oczywiście do klubu. Okej, słuchajcie, kolejna paczuszka, numer dwa. Tym razem pomijamy i chyba nie ma żadnego Totsa, prawda? Ale jest G C, no dobra, G C jest w porządku. Poleci do klubu, a reszta szybko na szybką sprzedaż. No i okej, paczka numer trzy, słuchajcie. Zobaczymy, co w niej znajdziemy. Oby coś fajnego było i uwaga, Cuadrado. No to nie jest zła karta, ale raczej to tak troszeczkę średnio. Jest T O T S Ibra, jest T O T S Tevez, jest naprawdę wielu ciekawych, e, Team of the Season do trafienia, tak więc otwieramy dzisiaj paczuszki. Jeżeli takie pack openingi wam się podobają, oczywiście nie zapomnijcie, nie zapomnijcie o łapce w górę. No i paczuszki po trzydzieści pięć tysięcy, jest ich dziesięć. Do tej pory te paczki po trzydzieści pięć ka na T O T S wypadały całkiem ok, tak więc liczę na coś fajnego. W pierwszej będzie, w pierwszej będzie Boateng, ok, całkiem niezłe rozpoczęcie, leci do klubu. No i okej, lecimy, kolejna paczuszka, może niebieska karta w środku, no nie obraziłbym się w sumie, aczkolwiek niekoniecznie. No ale zobaczymy, co będzie. Będzie Huntelaar, tak więc po prostu wszystko leci szybko na Quixel i zapominamy o tej paczce, po prostu jej nie było, tak jakby, umówmy się. No i kolejna paczuszka. Pomijamy tym razem i nie ma znowu niestety nic. Kurde, jej, dajcie mi coś fajnego w końcu, bo... Bo kurde, chcę coś fajnego pokazać moim widzom, no nie chcę im wrzucać takiego słabego pack openingu, no. Tym razem może nie pominiemy i w środku będzie Schweinsteiger, no taki wysoki overall. No szczerze wolałbym Totsa z takim overallem, no to na pewno bym się bardziej ucieszył. No ale dobrze, spokojnie, ja nie narzekam. Jeszcze mamy sześć szans w tych paczkach za trzydzieści pięć ka, żeby coś trafić. Pomijamy tą paczkę i nie ma, nie ma, nie ma Totsa, nie ma Totsa, kurde jej, no dajcie mi tego Totsa. Dużo zawodników, dużo świecących. No ale co z tego, skoro my Team of the Season nie możemy trafić, no nie? A co masz, no nie dwie drużyny, chyba więcej są, więcej jest, jest niż dwie drużyny. Tak więc pasowałoby coś trafić. O, Mila, Mila jest mistrzem, wezmę sobie go do klubu. Reszta na szybką sprzedaż. Ile? Cztery paczuszki zostały? Tak jest, dokładnie. No, robi się niewesoło. Także skipujemy tą paczkę. I no znowu nic, serio. Serio, nic nie trafię, no come on.
Come on. W tej paczce mi coś dajcie w takim razie. Trzy do końca nam zostały, no. Miranda, no, no nie. Mirandy to ja nie chcę, on nie jest niebieską kartą. Nie jest z ligi włoskiej, ani z francuskiej, a stamtąd są najlepsze tocy teraz do trafienia. Dwie paczki zostały, tą pomijamy. No i naprawdę nic nie ma, no jej, proszę was, no ja tylko chcę chociaż jakąś jedną dobrą kartę, chociaż jedną. Wiadomo, że bym chciał trafić jak najwięcej dobrych, ale jedna chociaż, no. To nie jest aż tak wiele. Więc ostatnia paczuszka za trzydzieści pięć tysięcy na dzisiaj, a w niej oczywiście będzie Tots Ibra. Jest Benzema, no powiedzmy, że, że prawie Ibra. Także Quicksell, słuchajcie, ja otworzę jeszcze trochę tych paczek za piętnaście ka, nie wiem dokładnie ile, ale, ale, ale będę je otwierał, tak więc słyszymy się tylko przy tych najlepszych paczuszkach, więc lecimy. I pierwszy Tots na dzisiaj, Guardado, Guardado, tak jest. Liga holenderska, trzydzieści tysięcy co prawda na defensywnym pomocniku, ale jest niebieska karta, tak, leci do klubu. Ja jestem w miarę zadowolony, powiedzmy. No i oczywiście otwieramy te paczuszki dalej, to jest zawsze taki pozytywny impuls, wiecie o co chodzi, żeby dalej otwierać. No i może teraz jakiś Ibra by tu nam wpadł, no to bym normalnie z fotela wyleciał, a tak serio, no to no przydałoby się coś fajnego, no jeszcze tak. To był dobry toc, to był jeden toc, taki dobry, no może nie dobry, ale taki w miarę. No, no i to jest za mało na razie, no bo ja bym chciał taką niebieską kartę z prawdziwego zdarzenia trafić, wiecie o co mi chodzi, jakiś taki niebieski zawodnik plus dziewięćdziesiąt overall, to ja bym się cieszył, no a tak to, no to takie mieszane uczucia, no i, no i na razie otwieramy dalej z takim niedosytem. Zobaczymy, co trafimy, jeszcze tak sto dziewięćdziesiąt tysięcy gdzieś wydam mniej więcej, także słyszymy się przy najlepszych paczkach. I tym razem Bonucci, no proszę, no to już lepiej, powiem wam szczerze, że idziemy powoli w górę, ale to i tak kosztuje sześćdziesiąt ka, no ale dobra. Jest to osiemdziesiąt sześć overall, powiem wam, że z Bonucciego to już nawet mogę być zadowolony. On oczywiście leci do klubu, sprawdźmy jeszcze duplikaty, nie ma duplikatów, no więc no gdzieś tam, gdzieś tam wyrabiamy tą normę, ale jeszcze, jeszcze proszę, jeszcze więcej. Ja jeszcze tutaj nie chcę się zatrzymać na, na tych dwóch nędznych dla mnie tocach, tylko ja chcę tutaj trafić kogoś, kogoś takiego naprawdę dobrego. Ale pomijając to, wróćmy do paczek. Pomijamy i jest Teixeira i o to chodziło. Jeszcze takie mocne zakończenie. No może nie mocne, bo dwadzieścia pięć ka, ale jest niebieski kolejny, dobra. Powiem wam, że staty to on ma bardzo fajne, cztery gwiazdki sztuczek, no ale Liga Ukraińska niestety. Ale Brazylijczyk, więc do składu może brazylijskiego zawsze się przydać. Także dzisiaj takie luźne otwieranie paczek za sto tysięcy monet właśnie. E, na te karty Team of the Season. Nie wiem, czy w ogóle będę wam to wrzucał, zależy, zależy czy coś trafię. Em, także zobaczymy, lecimy pierwsza paczka, pomijamy ją. No i coś czuję, że nie będzie niebieskiego. Chociaż może, może się mylę. I uwaga, no nie, nie mylę się. Tak, tak, to było dobre przeczucie. Dobre przeczucie niestety miałem. No i w pierwszej paczce, no nic nie ma, tak więc po prostu quick sell. No i lecimy z tym wszystkim dalej. Jej, proszę was, no, no dalej, dajcie mi coś ciekawego. Pomijamy tą paczkę także.
I uwaga, lecimy na koniec. Czy coś będzie? Jest Marquinhos! No ale... Kurde, mogło być lepiej, no. trzydzieści tysięcy on tylko kosztuje, więc nawet paczki nam nie zwrócił. Staty to on ma nawet w miarę dobre. Na prawego obrońcę w sumie... O, o. Chyba lepszy był na środku, no ale dobra. Może graliście nim, jeżeli tak, to napiszcie mi w komentarzu. Tak więc szybka sprzedaż tych kart. No i pozostaje nam otworzyć ostatnią paczkę za sto ka na dzisiaj. Ja nie patrzę. Niech ona się tam otworzy. Dobra, otwieram oczy. Lecę od razu na koniec. Co tam? No i nic nie mamy. Ok, Schweinsteiger osiemdziesiąt osiem, super, że wysoki overall, tylko szkoda, że zupełnie nic nie bardzo. Także paczka naprawdę, naprawdę słaba, ogółem paczki słabe, bo, bo, no, bo widzieliście, co wyleciało. No i to było na tyle w dzisiejszym odcinku, to było na tyle, jeżeli chodzi o te tocy. Ogółem mój klub bardzo ładnie wygląda, bo tutaj są tocy z każdej drużyny tygodnia, jak widzicie. Aczkolwiek jeżeli chodzi o tą drużynę tygodnia, o tą drużynę tygodnia, o tą drużynę Team of the Season, no to zbyt wiele tutaj niestety się nie natrafiałem. No ale zawsze coś tam gdzieś wpadło. Teraz mieliście przegląd wszystkich moich kolorowych kart w klubie. Ja je wszystkie trafiałem, nikogo tutaj z tych kolorowych kart nie kupowałem. Naprawdę, ani jednej karty, ani jednej, dosłownie. Messiego to kiedyś dostałem, nie wiem, tam jej coś dawało. A, Higuaina Motma też kupiłem. Tak, kupiłem go. Jego, jego akurat nie, yy, nie trafiłem w paczce, tylko go kupiłem, ale ma widełki dziewięćdziesiąt k, a jego kupowałem, to chodziło po pięćset pięćdziesiąt. No nic, dobra, to by było na tyle. Na razie te tocy w sumie nie są takie złe, nie otwieram jakoś wiele paczek, więc nie mogę narzekać na drop. Na początku było lepiej, potem tak powoli, powoli schodziliśmy w dół. Tocy i B B V A nie były złe, Tena Seria i Ligę, no to w sumie wydałem mało monet, więc też nie można e, za bardzo narzekać, ale no było ich troszeczkę mniej niż w poprzednich, niż tych toców z poprzednich drużyn, no ale dobra, to było już dzisiaj na tyle. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się spodobało. E, Jeżeli chcecie pack openingu z FIFA więcej, to możecie go kciuka właśnie zostawić, a ja już się z wami żegnam, dziękuję wam za uwagę. Także cześć, trzymajcie się, no i na razie.